Dzień dobry moje świetliki, witam Was serdecznie. Jesteśmy po pierwszych pilotażowych warsztatach techniki Tafti w praktyce. Były same kobiety na warsztacie. Informacje zwrotne, jakie dostaję po tym warsztacie, są takie, że wszystkiego było wystarczająco, zarówno wyjaśnienia pojęć, czyli pewnej teorii, jak i ćwiczeń praktycznych. I układałyśmy slajd docelowy i trenowałyśmy warkocz splotu zewnętrznego i uruchamianie zamiaru zewnętrznego i trenowałyśmy metodę właśnie imitacji. No, wszystko bardzo praktycznie. Także ja jestem zadowolona. Kolejne warsztaty będą na pewno na początku lutego, więc jeżeli i też będą w niedzielę, więc jeżeli ktoś chce, miałby chęć, to informacja na, na pewno tutaj będzie podana. Po prostu bądźcie czujni. Ale po tych warsztatach pojawia się takie pytanie. Czy techniki Tafti wystarczą i do czego tak naprawdę służą techniki Tafti? E, więc na pytanie, czy techniki Tafti wystarczą, odpowiedź jest iście prawnicza. To zależy. <laughs> mm, bo tak, Tafti i cały transerfing służy do osiągania celów. To jest metoda osiągania celów. Jeżeli Ty nie masz celu, to nie potrzebujesz tej metody. I to też jest w porządku. Nie, są ludzie, którzy nie mają celów i tak sobie żyją. I jest im dobrze i fajnie, i jest super. I fantastycznie. Okay? A zatem, jeżeli nie masz celu, to ta metoda nie jest Ci w ogóle potrzebna. Jeżeli natomiast masz cel, to pytanie, czy to są techniki dla Ciebie. Hmm? Tafti i cały transerfing hmm, wystarczą, są wystarczające do sięgania po prosty cel. Zaraz to wyjaśnię, co to znaczy prosty cel. To jest na przykład taki cel, że chcę zamienić jeden samochód na drugi, czyli mam Opla, a marzy mi się Mercedes klasy A. No na przykład. I to jest bardzo prosty cel, bo to jest zamiana A na B. Hmm?
E, na przykład prosty cel to jest mm, chcę mieć, i mówię to bardzo świadomie, trochę więcej pieniędzy na remont mieszkania. To jest prosty cel. Czyli to nie jest od y, kogoś, kto w zasadzie nie ma kasy, do milionera. To nie o tym mówimy, tak? Tylko chcę mieć trochę więcej pieniędzy, żeby przeprowadzić remont mieszkania, żeby zrobić remont mieszkania. To są, to są takie proste cele. Albo na przykład chcę mm, wyjechać na wakacje na Bali. To jest prosty cel i tu się świetnie sprawdzi Tafti. Dlaczego? E, jest bardzo wiele wariantów rzeczywistości. Są wszystkie warianty rzeczywistości. E, w banku wariantów rzeczywistości jest wszystko. My urzeczywistniamy jeden z nich. I teraz chcę, żebyś sobie wyobraziła, wyobraził coś takiego, że mamy taką, hmm, taki zeszyt do nut. Okay? Taka pięciolinia. I one są ułożone, te pięciolinie, w takich szeregach. I to są linie Twojego życia. To są warianty Twojego życia. I Ty stoisz na jednej linii. Hmm? I obok Ciebie jest jakaś, bardzo blisko Ciebie, bardzo tej linii, bardzo blisko tej linii, na której Ty stoisz, jest druga linia życia. A potem kawałeczek dalej, ale wciąż blisko Ciebie jest kolejna linia życia. I na przykład na tej trzeciej od Ciebie, tak to nazwę, jest ten samochód, nie? Czyli tam jest ten Mercedes. I to jest blisko Ciebie. Ok? Ale na przykład już to Bali jest no jeszcze kawałeczek dalej. Nie? Ale to jest wciąż blisko Ciebie. I wtedy sama Tafti to jest wystarczające narzędzie. Czyli jeżeli Twoje cele są na tej samej linii Twojego życia albo na bardzo bliskiej linii Twojego życia, czyli ten nowy wariant rzeczywistości jest blisko Ciebie, on jest tak jakby na wyciągnięcie ręki, to Tafti jest fantastyczna.
A teraz pomówmy o sytuacji, kiedy Ty chcesz całkowicie zmienić swoje życie. Chcesz zmienić kompletnie wariant swojego życia. Chcesz urzeczywistnić coś kompletnie innego. Ten wariant taki bardzo przysłowiowy od pucybuta do milionera. Czyli tu, gdzie jesteś na Twojej linii życia, jesteś pucybutem, a Ty chcesz być milionerem. To jest daleka linia życia. To jest daleko od Ciebie. I teraz pytanie jest takie, czy to możliwe? Możliwe. Możesz urzeczywistnić wszystko, o czym marzysz. Tylko musisz przebyć drogę. Im jest coś dalej od Ciebie, im ten cel, który Ty chcesz urzeczywistnić, jest większy i wiąże się z dużo większą zmianą, którą musisz w życiu dokonać, to tym po pierwsze, to potrwa nieco dłużej, bo droga jest dużo dalsza niż to, co blisko od Ciebie. Mhm. A z drugiej strony jest tak, że sama wizualizacja, sama manifestacja, samo uruchamianie warkocza splotu zewnętrznego jest niewystarczające. Same te kroki są niewystarczające, bo to jest za duża zmiana. To tak jakbyś miał, miała się przewrócić poszewką na drugą stronę i stać się zupełnie kimś innym. Więc mało, że to wymaga czasu, ale jeszcze trzeba po drodze robić mnóstwo innych rzeczy i wykonywać robotę ze sobą, żeby urzeczywistnić tę nową wizję życia, ten nowy wariant rzeczywistości. I teraz, jakie to są kroki? Po pierwsze, i podam Wam to w kolejności, w jakiej ja pracuję, bo tak to dobrze wtedy można zobrazować. Po pierwsze, żeby zmienić całkowicie swoje życie na kompletnie inne, co jest możliwe, bo mam przykłady naprawdę osób, które wywróciły swoje życie o sto osiemdziesiąt stopni i są szczęśliwe. Pierwszy krok, pierwszy element, na który trzeba spojrzeć, to jest popatrzeć, ale nie rzuć tego, nie rzuć, nie mielić, nie utykać tam, tylko popatrzeć na to, I obudzić świadomość, co takiego zrobiłam, zrobiłem, że jestem tu, gdzie jestem. Zawsze startujemy w zmianę od miejsca tu i teraz. Czyli potrzebujesz z lotu ptaka zobaczyć, co ja takiego zrobiłam, zrobiłem, że tu jestem, że mam to, co mam, że nie mam tego, czego chcę mieć. I tam odkrywamy pewnego rodzaju schematy zachowań. To bardzo ważne. Schematy działań, nawykowe, nawykowe podejmowanie decyzji. Czyli po pierwsze muszę obudzić świadomość. Co ja takiego zrobiłam, zrobiłem, że mam to, co mam, a nie mam tego, czego chcę mieć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, muszę ustalić cel. To jest kolejna rzecz. Muszę ustawić nową wizję rzeczywistości. Muszę wyznaczyć cel. Ten bardzo długoterminowy, czyli tam, gdzie chcę dojść, to jest ta moja nowa wizja życia. I muszę ją widzieć ze wszystkimi szczegółami. Moja wizja ma być ekscytująca, ma być podniecająca, um, ma być taka, że nie śpisz po nocach i po prostu widzisz to, że to już jest. To wcale nie jest takie proste, dlatego że my się nawykowo ograniczamy. Dlatego, że nawykowo nasz umysł pyta, a co będzie, jak mi się nie uda? A co pomyślą inni? A jak to będzie? I już zaczynamy się ograniczać i zamykać. A zatem właściwe ułożenie wizji, zobaczenie tamtego wariantu rzeczywistości jest krokiem drugim szalenie ważnym. Dobra. Krok trzeci. Krok trzeci nazywam wartości i potrzeby. Słuchajcie, konia z rzędem temu, kto raz na dziesięć lat robi przegląd, podsumowanie swoich wartości. Konia z rzędem temu, kto, kto kiedykolwiek wyznaczył świadomie swoje wartości. Wartości, czyli coś, co jest dla ciebie ważne. Świetliku, jeżeli chcesz całkowicie zmienić swoje życie, to jest ku temu jakaś przyczyna. Prawdopodobnie zmieniły się Twoje wartości w życiu. To, co masz teraz, wykreowałaś, wykreowałeś na podstawie tych wartości, które do tej pory były dla Ciebie ważne.
A jak chcesz mieć kompletnie inne życie i ty to czujesz w sobie, że ty już nie chcesz tego, co masz, tylko chcesz kompletnie coś innego, czyli na tej dalekiej linii życia, to prawdopodobnie zmieniły się twoje wartości. Dlatego cię tam ciągnie, dlatego ty chcesz tej zmiany. Więc teraz trzeba usiąść i zrobić przegląd swoich wartości. Co teraz jest dla mnie ważne? Jakie mam teraz wartości? Czyli co jest dla mnie ważne teraz? I tak samo z potrzebami. Potrzeby mm, częściej się zmieniają, aniżeli nasze wartości. Um, więc tym bardziej prawdopodobnie, jeśli chcesz dużej zmiany w życiu, to też się zmieniły Twoje potrzeby. Kiedyś były inne, teraz są inne. I Ty to musisz świadomie wiedzieć, bo Twoje wartości są Twoim kompasem. Wyobraź sobie sytuację, jeżeli do tej pory to rodzina była wartością na pierwszym miejscu, ale teraz dzieciaki poszły w świat i są już dorosłe i Ty masz ochotę na kompletną zmianę życia i teraz, nie wiem, Twoja pasja albo, e, albo Twoje życie zawodowe będzie na pierwszym miejscu, to ewidentnie zmieniły Ci się wartości. I Ty musisz to wiedzieć. Wartości to jest Twój kompas, bo Ty będziesz szedł e, za tymi wartościami. One będą Cię prowadzić, Ty będziesz dokonywać wyborów nieświadomie na podstawie swoich wartości. Więc odpowiedzią jest świadomość, więc trzeba sobie uświadomić swoje wartości. To, co jest teraz dla mnie ważne. Na podstawie wartości będziesz wyznaczać granice, żeby nikt i nic nie zawróciło Ciebie z tej drogi na nową linię życia, do nowego wariantu rzeczywistości. A będzie mnóstwo takich sytuacji i mnóstwo ludzi będą się pukać w głowę i powiedzą, no chyba Cię rozumiesz. Idź sobie stąd, nie? Bo jesteś chyba nienormalna, nienormalny. Więc to jest Twój kompas, więc Ty musisz świadomie wiedzieć, dlaczego tego chcesz, jakie są Twoje wartości. Tam jest też praca z intencją, praca z misją. My nie, my nie manifestujemy, nie, nie osiągamy, dlatego że skupiamy się tylko na celu. Sam cel to za mało, cel jest dla ciebie, misja jest dla świata. Ludzie, którzy kompletnie zmieniają swoje życie, oni mają misję i ty ją musisz odnaleźć. Ona musi być twoja całkowicie. Zobacz, ile kroków już musimy zrobić, zanim w ogóle powiemy o tafti.
Jedna z najbardziej fundamentalnych rzeczy, jak już mamy swoje wartości, swoje potrzeby, swoją misję, wizję, to jest nauczenie się pracy z emocjami. I ja to nazywam, musisz się nauczyć zarówno kontenerować emocje, jak i uwalniać emocje. Na tej linii życia, na której teraz jesteś, w jakiś sposób radziłeś sobie z emocjami. Ten sposób był wystarczający, ale jeżeli ty chcesz więcej czegoś, to musisz ogarniać, nauczyć się ogarniać, radzić sobie z większymi emocjami, o dużo większym natężeniu. Ty musisz z jednej strony nauczyć się kontenerować te emocje radości, ekscytacji, żeby ich nie wypuszczać, tylko kontenerować i za chwilę emitować świadomie, utrzymywać się w stanie osiągniętego celu, spełnionego marzenia, życia już w wyobraźni na tamtej linii życia, ale z drugiej strony potrzebujesz się nauczyć uwalniać emocje, które cię kotwiczą w tym stanie, z, z którego chcesz wyjść. Jakie to są emocje? Strachu, wstydu, niepewności, żalu, smutku. Mówię o tym, bo ludzie chcą dokonać zmiany z bardzo różnych powodów. Czasami, bo już mają czegoś dosyć. Czasami, bo są smutni i rozżaleni. Czasami, bo są wściekli i sfrustrowani. A zatem zobacz, z jednej strony kontenerowanie pozytywnych emocji, ale z drugiej strony uwalnianie się od ciężaru tych trudnych emocji. Z przeszłości ty musisz nauczyć się pusz- puścić przeszłość. Bo nie możesz być jedną nogą na tej linii życia, a drugą na tamtej linii życia. To nie da się tego zrobić. To albo idziemy, albo zostajemy. Jak idziemy, to dwie nogi idą. Ludzie dlatego nie idą, bo kotwiczą ich emocje. Więc to jest ogromna praca do zrobienia, nauczyć się pracować z emocjami, przepuszczać je przez siebie, nie zatrzymywać, nie blokować po drodze z tej linii życia, na której teraz jesteś, do tamtej linii życia, gdzie chcesz być. Będzie mnóstwo różnych rzeczy, mnóstwo porażek, mnóstwo sukcesów, mnóstwo ludzi po drodze, którzy zachowają się tak, a nie inaczej, mnóstwo Twoich decyzji. To wszystko będzie połączone z emocjami i Ty musisz mieć narzędzia, żeby to w sobie e, znowu kontenerować i uwalniać.
Więc praca z emocjami to jest, to jest, to jest duża robota do zrobienia. To jest dużo nauki. Kolejna rzecz to jest praca z umysłem. I dopiero tu popatrz, jak już umiemy ogarniać emocje, możemy zacząć pracować z umysłem. I tu pracujemy z pętlami myślowymi. Człowiek, który jest w statusie pucybuta, a chce być milionerem, ma inne myśli niż ten na tamtej linii życia. Ma inne przekonania. To jest praca z przekonaniami. E, ten ktoś na tamtej linii życia wierzy kompletnie w coś innego niż teraz ty tutaj. I to jest moment, kiedy techniki Tafti są narzędziem. Techniki Tafti są narzędziem do pracy z umysłem i z ciałem. E, więc tu możemy ćwiczyć w tym momencie jako dodatkowe narzędzie do pracy z umysłem. Tu jest wizualizacja, tutaj jest medytacja, tutaj jest, tutaj jest slajd docelowy, tutaj jest um, amalgamat, tutaj jest technika imitacji, tu to jest, ale zobacz, ile do tej pory trzeba było zrobić, żeby mieć tą dużą zmianę życia. I dopiero na końcu e, niejako robi się strategię, czyli dzieli się ten ogromny cel na mniejsze cele. Korzystając z tych wszystkich elementów, które do tej pory e, już się poznało, z tych wszystkich narzędzi, które już do tej pory się ćwiczyło. A jeszcze po drodze jest życie, które biegnie. <laughs> I jeszcze trzeba na bieżąco ogarniać to, to, co się wydarza na tej linii życia. Więc jeżeli ty chcesz małej zmiany, to Tafti jest super. Ale jeżeli ty chcesz naprawdę zmiany życia, yy, całkowitej, kompletnej, dużego skoku, yy, to sama Tafti nie wystarczy. To potrzebujesz innych narzędzi, to potrzebujesz wielu elementów dotknąć. I dopiero one wszystkie, jak ty już je znasz, jak ty już umiesz z nimi pracować, to one wszystkie ci służą. Ja zawsze mówię, że to jest taka skrzynka z narzędziami. Cały czas to powtarzam. Musisz mieć dużą skrzynkę z narzędziami. Musisz mieć młotek, śrubokręt, gwózdki, podkładki, śrubki, nakrętki, papier ścierny. Tam wszystko musisz mieć. Klej, taśmę, wszystko. Ty nie będziesz ich używał wszystkich naraz, ale ty musisz wiedzieć, że a, je masz, B, wiesz, do czego służą. I jak coś się dzieje, to ty po prostu wyciągasz to narzędzie, przykładasz do sytuacji życiowej i rozwiązujesz. Bo wiele sytuacji będzie się wydarzać między tą linią życia, na której teraz jesteś, a tamtą linią życia, na której chcesz być. Ona jest daleko. Co to znaczy daleko? To ty to wiesz. Bo ty czujesz, każdy z nas czuje. Czy wymanifestowanie nowego samochodu to jest łatwa rzecz i potrzebuje tylko, tylko, tylko się skupić? Czy, czy ja rzeczywiście muszę dużo w sobie pozmieniać? Potrzebuję stać się kimś innym tożsamościowo. Bo ten przysłowiowy pucybut to jest zupełnie inna tożsamość, aniżeli ten milioner. Dlatego te duże cele, długoterminowe, w innych wariantach rzeczywistości, na innych liniach życia potrzebują czasu. I ten czas jest potrzebny, żeby ćwiczyć te narzędzia, żeby zbierać narzędzia, wsadzać je do skrzynki narzędziowej, żeby nauczyć się z nich korzystać, biegle korzystać z tego, co mam w swojej skrzyneczce. I dzięki temu nabieram gotowości, że jak ja już tam stanę, ja, jak, jak, jak już zamanifestuję moją nową wizję życia, to ja będę w pełni gotowa, gotowy, aby się z niej cieszyć, aby ona mi tak za chwilę nie zniknęła, bo ja przeszłam jakąś drogę, przeszedłem jakąś drogę i nauczyłem się czegoś. Nauczyłem się tak dużo, że już jak tam jestem, to ogarniam. I dzięki temu utrzymuję, spełniam, manifestuję, cieszę się. Okej? To chciałam Wam powiedzieć. E, dajcie znać, jak Wam się to słyszy. Mam taką ciekawość, czy ja to dobrze wytłumaczyłam, bo są takie rzeczy, które ja bardziej czuję w sobie, bardziej je widzę obrazami i mimo, że mam pewną lekkość wyjaśniania, to nie zawsze, nie zawsze to jest tak, tak proste do, do wyjaśnienia. Także dajcie znać, czy to jest, czy ja to dobrze wyjaśniłam. Tak? Do małych celów tafti jak najbardziej. Do zmiany kompletnie życia, do dużej zmiany życiowej trzeba dużo więcej elementów, dużo więcej narzędzi, bo to jest po prostu duży cel.
E, więc no, jak macie ochotę się podzielić, to zapraszam w komentarzach. Jeżeli czujesz, to już tak na koniec, jeżeli czujesz, że potrzebujesz zrobić dużą zmianę w życiu i potrzebujesz wsparcia i przewodnika, to zapraszam. Tu omówiłam już te kroki, którymi ja prowadzę ludzi, czyli poprzez świadomość, cel, wartości, potrzeby, emocje, umysł i dopiero do działania zewnętrznego. Jeżeli potrzebujesz przewodnika, żeby zrobić tą dużą zmianę życiową i myślisz, że to mogłabym być ja, to Cię serdecznie zapraszam. W lutym mam jedno miejsce na pracę indywidualną. Zanim w ogóle pomyślimy o wspólnej pracy, to i tak Cię zapraszam na takie dwadzieścia trzydzieści minut pogadania sobie. Czy w ogóle chcemy coś razem wspólnie zrobić, tak? Czy ja Ci pasuję i czy Ty pasujesz mnie? To też jest bardzo ważne. I w związku z tym umieszczam w opisie taki link do takiej rozmowy. Tam się możemy umówić na dany termin. Po prostu spotkamy się i pogadamy. A wszystkie szczegóły na temat współpracy indywidualnej odsyłam do playlisty, warsztaty i spotkania. I tam jest film o tym, jak pracuję indywidualnie i nad czym i dla kogo jestem. No dobrze, no to moje świetliki. Dziękuję pięknie. Miejcie dobry dzień, czekam na Wasze komentarze. No i pięknie Wam dziękuję za wszystkie dobre myśli, dobre wiadomości, które do mnie wysyłacie, bo jest tego naprawdę dużo. Dziękuję, ściskam, pozdrawiam.